Witajcie na kanale Studio Opatów. Dziś mamy 11 maja. Znajdujemy się na Orlenie w Ostrowcu, gdzie właśnie odbywa się zbiórka rolników do kolejnego godzinnego protestu w formie wolnego przejazdu po ulicach. Tak więc, jak mówiłem, coraz więcej oflagowanych traktorów się pojawia. Będę chciał tutaj nagrać krótką wypowiedź tutaj uczestników protestu. Tak więc z Ostrowca na parkingu przy Orlenie, przy tak zwanym Kopcu, zbierają się rolnicy do kolejnej manifestacji. A ja nagram tutaj krótką relację i jadę na następną. Zobaczę, ile dzisiaj mi się uda nagrać. Pozdrawiam Was wszystkich. Pozdrawiam rolników, którzy uparcie i nieprzerwanie walczą o swoje interesy. Przyłączcie się, nie bądźcie obojętni. Pozdrawiam.